Jarosław Bondyra, wiceburmistrz Biłgoraja, gościem rozmowy. Witam serdecznie, panie burmistrzu. I tak jak w poprzednich rozmowach przez ostatnie dwa miesiące, no trudno uciec od tego ważnego tematu, kontekstu tego, co dzieje się na e, Ukrainie i tego, jak to tu w mieście wygląda od tego dwudziestego czwartego lutego. Pierwsze pytanie to, czy my w ogóle wiemy, są jakieś dane, które mogłyby zasugerować, ile uchodźców przebywa w tej chwili w mieście, uchodźców z Ukrainy?
Tak, opieramy się na danych, które mamy w urzędzie i tutaj mamy takie trzy kategorie danych. Po pierwsze na dane numery PESEL i tych numerów PESEL w tym do tego dnia, do dzisiaj wydaliśmy pięćset osiemdziesiąt dziewięć.
Mhm.
Dla osób, które po dwudziestym czwartym lutym, lutego uciekły po prostu przed wojną, przed bombami, przed śmiercią do naszego miasta.
Mhm.
Ponadto do tej pory zostało wypłacone dla czterystu osób kwota trzystu złotych z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, a sto dwadzieścia osób czeka <clears throat> na tą wypłatę tylko i wyłącznie dlatego, że za chwilę będziemy mieli przelew od pana wojewody tych środków i myślę, że jeszcze może w tym tygodniu, czyli jutro, a może na początku przyszłego tygodnia te pieniądze się pojawią.
Mhm. Mhm. Czyli to jest na pewno nie mniej niż około pięciuset osób.
Tak zakładamy.
I te osoby, jeśli mają już numer PESEL, też jakby mogą korzystać z tej osiemnastomiesięcznej pomocy ochrony tymczasowej, czyli mogą korzystać ze szkoły, dzieciaki z właśnie opieki medycznej, czy mogą podjąć pracę. No tutaj Polska ten osiemnastomiesięczny okres takiej tymczasowej ochrony, opieki zaproponowała. No ciągle to jest bardzo dynamiczne, prawda? W ciągu jednego dnia dwadzieścia tysięcy uchodźców z Ukrainy przekracza polską granicę. Też to się zmienia i coraz częściej słyszymy, czytamy o takich statystykach, że wracają też powoli, bardzo ostrożnie Ukraińcy do, do siebie, jeśli mają gdzie wracać, jeśli to są jakieś bezpieczne tereny. Dla części z tych osób Biłgoraj jest takim przystankiem. No ale chcę zapytać, jak burmistrz patrzy na to, bo na pewno obserwuje, wiem, że obserwuje na to, co dzieje się tutaj w Biłgoraju, jak ta pomoc oddolna wygląda, praca wolontariuszy, no to jaką ma myśl, jak my tutaj jesteśmy przygotowani, jaką mamy empatię, jakie mamy te siły i zasoby na tę pomoc jako mieszkańcy Biłgoraja.
Jestem dumny z naszych mieszkańców, że zdają ten kolejny egzamin z człowieczeństwa, bo nie wiem, Kto, w co kto wierzy, jak podchodzi do tych spraw, ale wszyscy razem a, pomagamy. Pomagamy ludziom, którzy są w gorszej sytuacji niż my. A jeżeli by ktoś zapytał, co jest dla nas teraz problemem, no to możemy mówić, no pogoda, no coś tam, coś tam może zbyt duża inflacja, a ci ludzie uciekli przed bombami a, i po prostu chcą żyć. Chcą żyć. My nie jesteśmy dla nich ojczyzną, a my jesteśmy tylko i wyłącznie kimś, kto na chwilę, być może na dłużej, dał im miejsce, schronienie. A ich celem jest powrót tam, do Ukrainy. Oczywiście nie wszyscy wrócą, bo tak jak pani powiedziała, nie wszyscy mie- będą mieli gdzie wrócić, ale też y, większość z nich traktuje ten pobyt tutaj jako ten tymczasowy. I y, staramy się zapewnić wszystkim jak najlepsze warunki i do tego mieszkania, i dla dzieci y, miejsce w szkołach i przedszkolach i przede wszystkim tak zapewnić im czas, żeby nie, te dzieci nie myślały o tej traumie, którą tam doznały, nie?
Mhm.
Bo te nawet rysunki dzieci wykonywane w szkole czy w przedszkolu pokazują, że jak na swój wiek zbyt dużo widziały.
Mhm. To myślę, że to jest dla dorosłych też jeszcze nie wszystko jesteśmy w stanie jakby zrozumieć i, i przetrawić z tego, co, co, co do nas spływa, z jakie informacje do nas spływają. I, i tak jak burmistrz mówił, to, to rzeczywiście jest takie pozytywne, że my potrafimy się znaleźć w tej sytuacji i tę pomoc niesiemy. I chciałabym jeszcze podkreślić, że pięć milionów Ukraińców przekroczyło granicę, szukało schronienia w innych państwach, ale też jest taka wewnętrzne ruchy i wewnętrzna emigracja. I o tym mówiła między innymi gościni z Nowowołyńska, która tutaj u nas była. I o tej pomocy dla Nowowołyńska teraz chciałabym porozmawiać. I to jest no, wielkie partnerstwo w tej chwili, wielka, w końcu no myślę, że, że, że tak, że słowo partnerstwo tutaj nabiera wielkiego sensu w tej współpracy Biłgoraja z Nowowołyńskiem.
Tutaj może liczby niech przemówią, bo do tej pory na to nasze specjalne konto, które mamy w Urzędzie Miasta, a wpłynęło dość sporo pieniędzy.
Mhm.
E, jakie to są pieniądze? To jest dwieście trzydzieści chyba osiem tysięcy na dzień dzisiejszy.
Mhm. Tak.
złotych i to są wpłaty dobrowolne. To są wpłaty ludzi.
Mhm.
Oczywiście tutaj w tych wpłatach przoduje nasze kolejne miasto partnerskie, czyli Crailsheim.
Mhm.
Z Niemiec wpłynęło nam sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych.
Mhm.
Oczywiście są też wpłaty z Izraela, są wpłaty z Austrii, są wpłaty naszych mieszkańców Biłgoraja, ale to pokazuje, że miasta partnerskie w tych trudnych czasach mają sens, bo kto <clears throat> nawet na terenie Niemiec, mając dobrą wolę, chęć wpłacenia, jeżeli nie byłoby to w pewnej sieci powiązań miast partnerskich, mieliby to utrudnione.
Mhm. Mhm.
A tak przez nas, przez Biłgoraj, a ta pomoc trafia bezpośrednio do Nowowołyńska, a stamtąd, tak jak wiemy, że trafia też do Buczy, do Chersonia i, i dzisiaj będzie kolejny transport.
Mhm. Mhm.
Dzisiaj znowu przyjadą nasi goście z Ukrainy po kolejny transport.
Mhm.
My chcemy i, i pomagamy głównie przez pomoc humanitarną, czyli kupujemy rzeczy, które są jak najbardziej potrzebne tym ludziom, którzy są na terenie Nowowołyńska i z Nowowołyńska, z tego ich punktu logistycznego też część tej pomocy trafia właśnie do tych miast, o których wspomniałem, tam gdzie, gdzie, tak, gdzie, gdzie była wojna.
Mhm. Mhm. Jest najtrudniej.
Na terenie Nowowołyńska wiemy o tym, że można mówić o dziesięciu tysiącach osób ich wewnętrznej emigracji.
Mhm.
Część tych ludzi uciekło w tym, co mieli na sobie. A wobec tego potrzeby są wszystkie, wszelakie. Od bielizny przez środki higieniczne, a skończywszy na odzieży czy, czy środkach żywnościowych. I, i staramy się to kupować.
Mhm.
Wszystkie pieniądze, które są wpłacane, my y, oczywiście na to wszystko mamy faktury i, i, i co do złotówki chcemy się z naszymi y, dobroczyńcami rozliczyć.
No też samorząd podjął uchwałę, prawda, na ostatniej sesji o takiej pomocy, która no, jest sformalizowaniem tej pomocy.
Tak, tak.
Mhm.
Z jednej strony jest to wymóg związany z finansami publicznymi, bo jednak mimo wszystko przechodzi to przez konto Urzędu Miasta i mimo tego, że są to dobrowolne wpłaty, ale należy to usankcjonować.
Mhm.
I z jednej strony są to wpłaty naszych darczyńców i tutaj założyliśmy czterysta tysięcy, że będzie. Do tej pory, tak jak wspomniałem, było to dwieście trzydzieści osiem tysięcy, ale też apeluję o dalsze wpłaty, a sto trzydzieści tysięcy jest z budżetu naszego miasta.
Mhm.
A, i, I w sytuacji takiej, kiedy powiedzmy będą większe potrzeby, kiedy tych wpłat będzie mniej, to mamy możliwość skorzystania z pieniędzy budżetu naszego miasta.
Chcę jeszcze zapytać, panie burmistrzu, no bo jakby kontrolujemy, jak, jak sytuacja wygląda teraz w naszym mieście, te, prosimy o wpłacanie tych datków, ale po, jakby kolejne pytanie jest, czy jesteśmy w stanie przewidzieć, jak to będzie wyglądało, jak odbije się na funkcjonowaniu naszego miasta, nie wiem, za pół roku, za, za kilka miesięcy, to, że no, jest taka sytuacja na Ukrainie, że tutaj przyjęliśmy uchodźców. I też może z punktu widzenia samorządowca, mówił burmistrz o tym, na jaką pomoc mogą liczyć uchodźcy, ale czego by jeszcze burmistrz oczekiwał od władz, żeby jakie wprowadzić regulacje, żeby wesprzeć samorządowców, żeby w ogóle wesprzeć, bo takie mam poczucie jednak, że w skali kraju no to, to, to głównie to ta pomoc na ramionach społeczników niesiona jest.
Tak. Właściwie w każdej sferze życia to wszystko, co jest oddolne, czyli to samorządowe, czy organizowane przez jakieś stowarzyszenia, fundacje, zdało egzamin. I, i w sferze pomocy, i w sferze później ulokowania gdzieś tych ludzi, czy nawet kontaktów na social mediach w znalezieniu pracy dla tych ludzi. A my musimy mieć tą świadomość, że mm, jakby czyniąc to dobro, ono kiedyś do nas wróci. A zresztą my jako Polacy, jako naród też tego dobra doznaliśmy nieraz i możemy teraz odpłacić się innym. Ale czego bym oczekiwał? No to teraz schodzimy na ziemię. Pieniędzy. Pieniędzy. My naprawdę y, sami sobie poradzimy, mając odpowiednie środki, y, najlepiej wydamy te pieniądze. Bo no trudno, żeby ktoś na poziomie Warszawy wiedział, jakie mamy potrzeby w tej chwili w Biłgoraju. My, gdy będziemy mieli te środki, będziemy najlepiej wydawać tak, aby ci ludzie, którzy są w tej chwili w potrzebie, otrzymali tą pomoc od nas.
Tak, bo już jakby takie społeczności lokalne jak biłgorajska sprawdziły się, że potrafią struktury budować i organizować się, koordynować te, tego typu pomoc, prawda? Tylko no jakby potrzebne jest finansowanie tego.
Tak. To i, i z drugiej strony no też jasność, w wydawaniu środków. Chodzi o to, żeby, żeby była absolutna jasność pod względem prawnym, że, że nikt nam później nie powie, że, że te środki wydaliśmy może nie do końca zasadnie. My całą swoją w tej chwili działalność opieramy na podstawie ustawy z dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, oczywiście z nowelizacjami, ale też i na podstawie ustawy o finansach publicznych. I to z jednej strony troszkę nas krępuje, ale z drugiej strony też, jakby powiedzieć, daje nam możliwości albo kanały do, do udzielania pomocy finansowej.
Panie burmistrzu, kilka dni temu Lwów też został mm, zaatakowany, Lwów blisko naszej granicy. Czy w związku z tym no, jakby plany, rozmowy o, o bezpieczeństwie tutaj naszym lokalnym są prowadzone na poziomie właśnie władz wojewódzkich? Bierze burmistrz różne scenariusze pod uwagę?
Tak, oczywiście wszyscy wiemy, że jesteśmy członkiem chyba najbardziej w tej chwili dającej bezpieczeństwo publiczne wspólnoty, jakim jest NATO, jakim jest Unia Europejska. A, i, i jest to wspólnota prawdziwa, a nie, ale powstrzymam się od komentarza jaki, jaka. A dzięki temu, widząc nawet codziennie przelatujące samoloty natowskie, czy w każdym tutaj okolicznym mieście większym wojska natowskie, czujemy się bezpieczni. A ja jestem przekonany co do tego, że w tej chwili nic nam nie grozi. Ale wszystkie plany mamy na stole. I rozmawiamy, staramy się też przygotować na wszystkie możliwe scenariusze. Ale przede wszystkim podstawowym scenariuszem jest to, że jesteśmy bezpieczni i że w tej chwili nic nam nie grozi.
To jest, to są informacje, no, które pierwsze przychodzą nam do głowy o tym, jak jesteśmy właśnie przygotowani na różne scenariusze, o tym, jak niesiemy pomoc, jak się organizujemy. Ale oprócz tego życie toczy się zwykłym tempem, prawda? Też praca w samorządzie. No i, i na koniec naszej rozmowy chcę dopytać jeszcze o to, jak te bieżące tematy wyglądają w pracy samorządu, jakie informacje tutaj możemy też przekazać mieszkańcom.
No tak, ale znowu jest ten wpływ wojny mhm. na Ukrainie na nas, tutaj w Biłgoraju, bo już drugi przetarg był ogłoszony na budowę hali sportowej mhm. i boiska.
Przy jedynce, tak?
No i nie mamy, tak, nie mamy wykonawcy, nikt się nie zgłosił. Ogłosiliśmy teraz trzeci przetarg. Co jest powodem? Niepewność rynku z jednej strony, z drugiej strony część pracowników, którzy pracowali w polskich firmach, wyjechało bronić swojej ojczyzny.
Mhm.
Wobec tego problemy kadrowe firm. Ponadto niestabilność cen stali. No i to powoduje, że mając tak olbrzymie dofinansowanie z Funduszu Inwestycji Strategicznych, przypomnę, że to jest jedenaście milionów osiemset tysięcy złotych na budowę tej hali przy Szkole Podstawowej numer jeden i boiska.
Mhm.
A no w tej chwili po prostu jesteśmy w stanie takim, że kolejny przetarg ogłoszony, szukamy wykonawców, ale jak na razie większość wykonawców nie chce zaryzykować. Mamy nadzieję, że w końcu znajdziemy wykonawcę i ta inwestycja powstanie.
Mhm.
Ale na to my nie mamy wpływu, bo prawo zamówień publicznych z jednej strony obowiązuje, z drugiej strony zapisy promesy o sposobie finansowania, a z trzeciej strony ta sytuacja na wschodzie.
Tak, i prawo rynku, czyli niestabilność.
Oczywiście, oczywiście, ale znowu z drugiej strony przygotowujemy się do, do tego, że za chwilę na stole pojawią się bardzo duże pieniądze.
Mhm.
Część tych pieniędzy możemy powiedzieć, że już są przypisane dla, dla naszego miasta, bo w ramach realizacji zintegrowanych inwestycji terytorialnych w ramach Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego Biłgoraja wiemy o tym, że pan marszałek poinformował nas, że dostaliśmy osiem milionów osiemset osiemdziesiąt dziewięć tysięcy euro. Wobec tego mówimy tutaj o około czterdziestu milionach złotych i wspólnie z gminą Księżpol i z gminą Biłgoraj tworzymy miejski obszar funkcjonalny i tutaj chcemy mm, wykonać pewne inwestycje, które w głównej mierze będą dotyczyły wymiany oświetlenia ulicznego na energooszczędne i oczywiście rozbudowa tego oświetlenia. Ponadto a, instalacje fotowoltaiczne na budynkach samorządowych, a monitoring w całym M O F-ie. Bardzo długo mówimy o tym monitoringu w mieście. Mnóstwo działań y, społecznych przy tym. Też myślimy o, o, o poprawie dostępności w naszych budynkach. Chodzi tutaj o szkoły, przedszkola i to na terenie całego M O F-u. Czyli jest pewien rodzaj tortu do podziału i właśnie dyskutujemy w tej chwili nad podziałem. Jak długo nam to zajmie? Mamy czas do końca października na spisanie takiej dokumentacji. No i mamy nadzieję, że w przyszłym roku będziemy mogli korzystać z tych pieniędzy. Ponadto Pracujemy nad gminnym programem rewitalizacji. Stosowne uchwały już zostały podjęte, te pierwsze. No ale tutaj jako chyba po raz pierwszy poinformujemy, że też mamy podpisane listy intencyjne i takie deklaracje partnerstwa w ramach Centrum Wsparcia Doradczego Plus. Jest to nowy program organizowany przez Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej, które polega na tworzeniu partnerstw, sporządzeniu dla tych partnerstw dokładnej diagnozy, później po tej diagnozie a dość dobrej, dość takiej aktualnej strategii rozwojowej i sporządzenie jednego wniosku ze znalezieniem źródeł finansowania. I tutaj jest następne nasze partnerstwo, które składa się z M O F u plus jeszcze do tego dochodzi miasto Tarnogród i miasto Frampol, czyli gminy wzdłuż drogi osiem trzy pięć, pięć gmin i nazwaliśmy to gminy, rodzaj tego partnerstwa gminy powiatu biłgorajskiego dla rozwoju gospodarczego. Czyli naszym głównym celem jest tutaj rozwój gospodarczy tych naszych małych ojczyzn. A że w sumie to jest prawie sześćdziesiąt tysięcy ludzi, prawie sześć tysięcy podmiotów gospodarczych, to jest o co walczyć.
Mhm. Bardzo dziękujemy za te dobre informacje na koniec naszej rozmowy, w ogóle za całą rozmowę. Trzymamy kciuki za ten transport świąteczny do Nowowołyńska, który jest szykowany na święta tam do, do naszych sąsiadów. Bardzo dziękuję. Jarosław Bondyra, wiceburmistrz Biłgoraja, gościem rozmowy był. Wielkie dzięki.
Dziękuję.